Bitcoin przebił psychologiczny poziom 10 tysięcy dolarów. Na jakiej podstawie wyznaczyłem perfekcyjną analizę, która wskazała idealnie momenty wejścia i wyjścia oraz dojścia do 10 tysięcy dolarów? Jak wygląda aktualna sytuacja na Bitcoinie i czego możemy spodziewać się jeszcze w najbliższych dniach? Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z zarabianiem oraz marketingiem w internecie, zarabianiem na rynku kryptowalut oraz budowaniem dochodu pasywnego. W dzisiejszym materiale porozmawiamy na temat analizy technicznej, na temat mojej analizy, którą wczoraj wrzuciłem na platformę TradingView, w której pokazałem idealne wejścia, dosłownie idealne wejścia na kupno i na sprzedaż bitcoina. Zdradzę Wam, na jakiej podstawie wyznaczyłem te poziomy oraz zobaczymy sobie, jak może wyglądać dalsza sytuacja na Bitcoinie. Czy możemy zobaczyć dalsze wzrosty? Jeżeli tak, to do jakich poziomów? Jeżeli mielibyśmy zobaczyć spadki, to co musiałoby się wydarzyć, aby takie spadki właśnie zobaczyć? Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub go jeszcze nie subskrybujesz, a interesują Cię możliwości zarabiania w internecie, rynek kryptowalut, edukacja związana właśnie z tym rynkiem, zarabianie w internecie, zachęcam Cię do zostawienia suba, abyś była na bieżąco z kolejnymi materiałami. Jeżeli ten materiał będzie miał dla Ciebie wartość, a wartość na pewno tutaj będzie, to zostaw łapkę w górę, daj znać w komentarzu, co myślisz o tej analizie i jak ta analiza Ci się podobała i czy skorzystaliście z tej analizy, którą wrzuciłem wczoraj właśnie na platformę TradingView, gdzie możemy właśnie robić swoje analizy, gdzie ja robię swoje analizy. Link do tej platformy oczywiście znajdziecie w komentarzu oraz w opisie. Rejestrując się na tą platformę i robiąc analizy na tej platformie, korzystając z płatnej subskrypcji, dodatkowo dostaniecie $30 od TradingView na wykorzystanie na platformie. Taki bonus, jeżeli będziecie chcieli dołączyć. Natomiast jeżeli chcecie się zarejestrować na tej platformie po to, żeby obserwować mój profil i moje analizy, które wrzucam Wam między filmami albo jako aktualizacja tego, co pokazuję Wam podczas moich filmów, to możecie właśnie obserwować mój profil iInvestments, aby być na bieżąco z tym, co się dzieje, jeżeli zobaczę coś, co jest warte właśnie, aby z Wami się tym podzielić. Na początek właśnie chciałbym Wam pokazać, podzielę się z Wami właśnie moją analizą wczorajszą i pokażę Wam, na podstawie jakich poziomów, na podstawie jakich narzędzi do analizy rynków finansowych wyznaczyłem właśnie te poziomy, na których mieliśmy wczoraj perfekcyjne reakcje, dosłownie co do kilku dolarów. Więc jesteśmy właśnie na platformie TradingView i to jest mój wczorajszy wpis o godzinie, o właśnie nie zobaczę o której godzinie, ale to było o godzinie gdzieś 16, może 17, przed 17, bo potem wydarzył się właśnie ten impuls, o którym mówiłem na tej analizie 20 godzin temu. Widzimy, że to było 20 godzin temu i zerknijmy sobie właśnie na tą analizę.
Wyglądało to w ten sposób. Byliśmy właśnie wtedy, to mamy interwał, byliśmy właśnie na tej świeczce. Byliśmy na tej świeczce, czyli to było o godzinie 15. O godzinie 15 wrzucałem tą analizę. Za chwilkę zobaczymy sobie, co tu się wydarzy. Natomiast opisałem dokładne momenty, dokładną reakcję tego, co się może wydarzyć i opisałem również scenariusz potencjalny spadkowy, gdybyśmy mieli z tych poziomów zacząć spadać. Widzimy, napisałem dojście i reakcja do obszaru 161 FIBO, to właśnie jest ten poziom 161 FIBO, mieliśmy tą reakcję i kurs zaczął spadać. Możliwe zejście do 127 jako korektę i kontynuacja. I zobaczmy, co się wydarzyło. Mieliśmy zejście do 127 FIBO, za chwilkę to FIBO tutaj rozłożę i zobaczycie, że właśnie to był ten poziom. Zniesienie Fibonacciego rozłożyłem od tego punktu do ostatniego dołka, po którym zobaczyliśmy wybicie właśnie tej ostatniej korekty w tym trendzie wzrostowym, a później w trendzie spadkowym. Także mieliśmy wybicie tej korekty, czyli 100% FIBO tutaj. Zobaczyliśmy wejście, wybicie, najpierw reakcja na poziomie 127, mieliśmy jedną reakcję, drugą reakcję, mocny impuls manipulacyjny, który miał wybić wszystkie osoby, które miały ustawione tutaj swoje stop lossy oraz miał za zadanie, w cudzysłowie, zamknąć pozycję grubasów. Jest to element związany z moją strategią, nie będę tutaj wnikał w szczegóły, oraz podzielę się z Wami tymi informacjami, które przyczyniły się do tego, że wyznaczyłem właśnie te poziomy. Więc pomijając ten fakt tutaj manipulacyjny, widzimy idealne reakcje na poziomie najpierw 127 zniesienia Fibonacciego, a później 161% zniesienia Fibonacciego. Są to zewnętrzne poziomy, które właśnie służą do wyznaczania zasięgów potencjalnych wzrostów lub spadków. Po odbiciu właśnie od zniesienia Fibonacciego 161 mieliśmy jedną świeczkę doji i mieliśmy mocny impuls na interwale 15-minutowym. I właśnie tutaj, w tej okolicy od 9500 miałem pozycję na spadki. Tutaj miałem ją zamknąć, ale dosłownie nie zdążyłem. Dosłownie w tym czasie byłem sobie, parzyłem kawkę, a to się wydarzyło, zobaczcie, że to się wydarzyło w 5 minut. Nie zdążyłem zamknąć tej pozycji, nie zdążyłem otworzyć tej pozycji już tutaj tym knotem i z tego pułapu złapałbym ten cały ruch. Otworzyłem swoją pozycję po zamknięciu się świeczki o godzinie 17 i otwarciu się świeczki kolejnej 4 godziny o godzinie 18, aby uzyskać dodatkowe potwierdzenie i byłem właśnie w tej pozycji tutaj na wzrosty. Do okolic zamknąłem swoją pozycję przy 9850, ponieważ tam był mój już obszar taki gdzie możemy zobaczyć reakcję ceny. I ta reakcja była właśnie na tym poziomie 9880, ja miałem 9850 i tutaj zatrzymałem się i przez kilka godzin ten kurs tutaj się bujał. Wieczorem widzimy, że pozycja ta została jeszcze raz wybita mocniejszym impulsem, ponieważ tutaj już ludzie spodziewali się spadków i zaczęli zagrywać shorty, a grubasy wybiły te poziomy po to, aby wybić ich stop lossy, które były tutaj ustawione. Zobaczcie, że tutaj niemal idealnie, dosłownie zabrakło 20-30 dolarów, aby dojść do kolejnego poziomu zniesienia tego Fibonacciego 227% zakresu właśnie tej korekty, którą tutaj wyznaczaliśmy. Więc były to poziomy, które ja dla siebie wyznaczyłem jako poziomy reakcji dla ceny. Tutaj był cały opis tej sytuacji oczywiście. I zobaczcie, no tutaj mamy już przyspieszone to, co się wydarzyło. Także idealna analiza, w której pokazałem moment wejścia. Cyk, było to tutaj, moment wejścia, odbicie się ceny z tego poziomu, powrót do 127% FIBO. Między innymi tutaj również mieliśmy lokalne wsparcie dla ceny, które wytworzyło się tymi szczytami, więc również takie dodatkowe, powiedzmy, potwierdzenia dla osób, które grają standardowe strategie. Ja standardowe strategii nie gram, gram troszeczkę inaczej, ale było to dodatkowe potwierdzenie i stąd mieliśmy mocny impuls, który doszedł właśnie do 227% zniesienia Fibonacciego. Prawie do 227%. Przebiliśmy 10 tysięcy i zobaczyliśmy krótką reakcję. Natomiast teraz chciałem Wam pokazać kolejne zniesienie, które rozłożymy sobie z innych poziomów i zobaczcie, jak bardzo respektowane są zniesienia Fibonacciego 161% czy 127%. Zobaczcie, teraz zobaczyliśmy sobie ten impuls, końcówkę tego impulsu wzrostowego, którą mieliśmy w zeszłym tygodniu, półtora tygodnia temu, tak, czyli doszliśmy do 30 kwietnia do 9400 i mieliśmy ten ostatni dołek, od którego zaczęło się wybicie tego poziomu. Zobaczcie, że cena idealnie doszła, tak naprawdę dopiero to zauważyłem przed chwilą, zerkając na wykres, idealnie doszła do 161 zniesienia Fibonacciego i znowu powróciła do poziomu 127 zniesienia Fibonacciego. Więc może dać to nam kolejne potencjalne wzrosty do okolic 10 600. Patrząc z perspektywy rozłożenia właśnie pod tym kątem zniesienia Fibo, i zobaczmy, jak to się pokrywa, gdybyśmy to rozłożyli w taki sposób, jak mieliśmy wcześniej. Ok, te poziomy 127 tu się pokrywa, tu się pokrywa, tu są prawie na tym samym poziomie, więc idealnie mamy tak zwany confluence, podwójne potwierdzenie tych poziomów, tak, czyli mamy reakcję właśnie w tym obszarze cenowym i później możemy mieć reakcję właśnie w przedziale 10 600 czy 10 700. Natomiast, aby to się wydarzyło, Zaznaczmy to sobie w ten sposób, te pułapy. I dalej mamy jeszcze ten poziom tutaj 11400, który również jest obszarem zaznaczonym przeze mnie wcześniej, gdzie była wcześniej manipulacja po lewej stronie. Więc to sobie zobaczymy. Skasuję na razie te zniesienia Fibonacciego i powiemy sobie, co musi się wydarzyć, abyśmy do tych poziomów doszli i co nam stoi na drodze. Jeżeli chcielibyście zacząć swoją edukację na rynku kryptowalut, chcielibyście się edukować właśnie w tym kierunku, plus edukacja związana z tradingiem, plus korzystanie z sygnałów gotowych wejść na wzrosty czy na spadki bitcoina, to za chwilkę pokażę Ci się film, w którym omawiam właśnie platformę, forum edukacyjne, w którym ja się uczę, w którym mam możliwość uzyskiwania właśnie tych momentów wejścia. Jeżeli to Cię zainteresuje, odezwij się do mnie najpierw na Facebooku, czy na Instagramie, czy mailowo po więcej informacji oraz linki do rejestracji do forum. W niedzielę spotkamy się, aby podsumować kolejny tydzień korzystania z sygnałów, aby sprawdzić skuteczność właśnie tych sygnałów na gotowe wejścia, na spadki i wzrosty Bitcoina czy innych kryptowalut, aby pokazać Wam, jak to wygląda. I w niedzielę zobaczymy sobie jeszcze ostatnią, zrobimy sobie osobną ostatnią analizę przed halvingiem. Także zostaw suba, nie zapomnij, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami, zostaw również dzwona. I słuchajcie, właśnie zapomniałem o jeszcze bardzo ważnej rzeczy, zanim przejdziemy do aktualnej sytuacji. Na BitTube możecie znaleźć również właśnie, jeżeli macie konto na BitTube, zapraszam Was na BitTube do subskrypcji mojego kanału, ponieważ tam również będę wrzucał analizy. Ponieważ w przyszłości może się okazać tak, że YouTube, Google po raz kolejny zbanują kryptowaluty, ponieważ już o takich zamiarach słyszałem i wtedy nie znajdziecie informacji na YouTubie ani w Google o Bitcoinie i o tym, co może się dziać na rynku kryptowalut. Dlatego wtedy zapraszam Was tutaj na BitTube, gdzie będziemy mogli kontynuować naszą serię, kontynuować naszą edukację. Abyście tego nie przegapili, to zapraszam Was właśnie do subskrypcji i link do subskrypcji na BitTube znajdziecie również w opisie oraz w pierwszym komentarzu pod tym materiałem. Dobra, widzimy, że zaczyna coś się dziać, natomiast widzę tutaj jeszcze potencjalny moment zejścia właśnie z tego poziomu 9970. Natomiast jeżeli to za chwilkę przebijemy, to kolejnym poziomem właśnie reakcji ceny może być poziom 10300, 10200. Ten obszar cały jest ostatnim aktualnie obszarem manipulacyjnym przed rozpoczęciem tych mocnych spadków, które zobaczyliśmy w lutym. Kolejny poziom, który powinniśmy przetestować, jest to poziom 10400, gdzie mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć impulsów, które zakończyły się właśnie w tym obszarze. Więc prawdopodobnie, jeżeli przebijemy poziom 10200, gdzie mamy tutaj też linię trendu wzrostowego, która została przebita przez koronawirusa i te inne sprawy, Jeżeli kurs nie odbije się od tych poziomów, to powinniśmy zobaczyć reakcję na poziomie właśnie tego 10 500. Aktualnie mamy kilka bardzo takich ciężkich poziomów, plus jeszcze ten halving i w tym momencie jest mi dużo trudniej wyznaczyć te potencjalne momenty wejścia czy wyjścia, niż było to wczoraj, kiedy byłem przekonany do tego, że właśnie dojdziemy do tych 10 tysięcy czy do wyższych poziomów, plus dodatkowo potwierdzała mi to analiza. Natomiast z tych poziomów, w których jesteśmy teraz, zarówno możemy pójść jeszcze wyżej i możemy spaść, ponieważ są oczekiwania również na wzrosty, a grubasy wiedzą, że my oczekujemy wzrostów, dlatego mogą zrobić zupełnie inaczej i spuścić bombę, gdzie zobaczymy mocne spadki. A z drugiej strony możemy zobaczyć jeszcze pompkę przed halvingiem i zobaczyć wybicie kolejnych poziomów. Natomiast jeżeli mamy patrzeć na to, na kolejne poziomy ze strony technicznej, jeżeli chodzi o analizę, no to moim zdaniem możemy zobaczyć właśnie te kolejne poziomy, czyli 10 200, 10 400 i tutaj reakcję spadkową, ewentualny szybki impuls przebijający właśnie chociażby do poziomów 10 600 i wtedy zaczynamy te spadki, lub dojście do 11 tysięcy, co jest również, zobaczcie, pokażę Wam to, po raz kolejny tutaj użyjemy zniesienia Fibonacciego, tym razem od początku tego impulsu, czyli odtąd do ostatniego tego szczytu, który został wybity do tego poziomu i zobaczcie, że kolejne właśnie te poziomy, tutaj mieliśmy również znowu ten poziom 127, więc ten obszar był naszpikowany Fibo zewnętrznymi 127, 161 i zobaczcie, że kolejny właśnie poziom to jest 161, to jest 11 tysięcy za bitcoina. Natomiast tutaj tą strefę, którą sobie wyznaczyłem, 11 500, jest to strefa ostatniej świeczki jednodniowej przed rozpoczęciem się tych spadków z sierpnia 2019 roku. Więc to jest również ten cały obszar jest obszarem manipulacyjnym, gdzie najpierw mieliśmy potencjalne wzrosty, potem mieliśmy wybicie i stąd się zaczęły te spadki. Więc ja tutaj, jeżeli dojdziemy do tych obszarów, od początku 11 400 będę szukał ewentualnych potwierdzeń na zaczęcie spadków. Gdybyśmy jednak przebili te poziomy, no to możemy naprawdę, naprawdę jeszcze polecieć dużo, dużo wyżej. Mówiłem Wam o potencjalnych nawet 18 tysiącach dolarów według analizy technicznej Crypto Picasso, od którego ja uczę się również tradingu. Crypto Picasso możecie znaleźć na Twitterze. Macie tutaj również mój profil, na którym ja wrzucam swoje analizy z TradingView. O, nawet ktoś mnie obserwuje.
Ja tutaj, szczerze mówiąc, nie zaglądam, bo mamy jakieś właśnie wpisy, o to trzeba będzie poodpowiadać. Ok, natomiast ja obserwuję tutaj na Twitterze Crypto Picasso i to jest właśnie edukator kryptowalut, który naprawdę ma ogromną wiedzę, jeżeli chodzi o rynek krypto. Słuchajcie, Crypto Picasso dał nam sygnał na wzrosty, jak byliśmy na poziomie 7700, kiedy ja szukałem tutaj spadków. Crypto Picasso powiedział, że prawdopodobnie zobaczymy wzrosty, dostaliśmy sygnał i ten sygnał się mega, mega potwierdził, co widzicie zresztą tutaj po tych ostatnich wzrostach. Także to jest człowiek z kilkunastoletnim doświadczeniem, jeżeli chodzi o rynku finansowe, a od 7 chyba lat na rynku kryptowalut. Także warto go obserwować, jeżeli macie Twittera. No i oczywiście zachęcam do obserwacji mojego profilu Pacholski Łukasz. Nie wiem dlaczego, ale nazywam się Pacholski Łukasz, małpa Pacholski Łukasz, jeżeli chodzi o Twittera. Także aktualnie obserwujemy to, co się może wydarzyć, jeżeli chodzi o potencjalne przebicie tych poziomów. I tak jak wspomniałem, jeżeli przebijemy 10, 10 200, no to tutaj mamy kolejne kilka poziomów, które będą mocne i mogą sugerować nam odwrócenie się i zaczęcie spadku. Natomiast mamy piątek, więc mamy jeszcze czas do tego, aby grubasy podpompowały tą cenę, a zrzuciły wszystko na przykład w niedzielę czy w poniedziałek rano. Jeżeli zobaczymy spadki z tych poziomów, ponieważ nie będę wybiegał w przyszłość i mówił, jak będą wyglądały spadki z tych poziomów, czy z tych poziomów, czy z tych poziomów, jeżeli jeszcze do tych poziomów nie doszliśmy, więc powiem Wam, co może się wydarzyć, jeżeli nie przebijemy tych poziomów aktualnie. Jeżeli nie przebijemy tych poziomów aktualnie, to tutaj ja mam swoją wyznaczoną strefę. Kolejny raz użyjemy zniesienia FIBO. A tym razem muszę to FIBO zmienić. Mam tutaj swoją wyznaczoną strefę, gdzie zobaczyliśmy właśnie manipulację ostatnią tym knotem, która wróciła szybciutko do tej świeczki. Tak, to co Wam pokazywałem wcześniej, gdzie mieliśmy tutaj zniesienie 120, 161, zejście do 127 tym knotem i to było wszystko w 5 minut, więc to jest impuls manipulacyjny, to nie jest zwykłe wahanie. Tak jak niektórzy ludzie, którzy nie mają pojęcia, pozdrawiam Cię Mati, sorry, ale <laughs> dla mnie nie masz pojęcia, o czym mówiłeś, którzy mówią, że na kryptowalutach są duże wahania na wzrosty i spadki. Są wahania, ale te wahania są wywołane czymś. I one są wywołane właśnie, w tym wypadku były wywołane zamknięciem pozycji poświęcających kapitał, ale to jest element strategii, jak wspomniałem, nie będziemy teraz o tym rozmawiać. Tutaj również w tym obszarze mamy 61% zniesienia Fibonacciego, więc jeżeli stąd nie zobaczymy przebicia tych poziomów i zobaczymy ewentualne zejście, jak wy to oglądacie, to już to pewnie się wydarzyło, już wiecie co dalej.
Natomiast z tego obszaru możemy zobaczyć ewentualną właśnie kontynuację wzrostów. Co jeszcze? Dodatkowo, tak jak wspomniałem, ja się edukuję na forum edukacyjnym Mister Porada, do którego link Wam teraz pokażę film i na koniec tego materiału. I tam się nauczyłem, uczę się czegoś nowego, dodatkowego elementu strategii, z której wcześniej nie korzystałem. Mamy to zasięg korekty, czyli zasięg tej korekty tutaj, pierwszej po wybiciu tych spadków i zaczęciu wzrostów. I przykładając sobie tutaj właśnie tą korektę, widzimy, że kurs doszedł do 100% prawie tej korekty po tym spadku krótkim i składając sobie tutaj znowu FIBO, znowu muszę sobie to FIBO zmienić, zasięgi, to widzimy, że ten obszar przeze mnie wyznaczony jest obszarem również między 127 a 150, 161 FIBO, co może być właśnie dodatkowym potwierdzeniem, jeżeli stąd mielibyśmy zobaczyć zejście. Zejście i zacząć kontynuację kolejnych wzrostów. Aktualnie byliśmy wczoraj po mocnym impulsie spadkowym, więc teoretycznie wypadałoby zrobić jakąś korektę. Widzimy, że mieliśmy dwie zielone świeczki 4-godzinne, które właśnie teraz zostały tak jakby zanegowane tą kolejną świeczką, która zamknie się za godzinę, więc w zależności od tego, w jaki sposób ona się zamknie, czy nad tymi poziomami, czy jednak będzie to duża świeczka z knotem od góry w dół, no to raczej możemy zobaczyć właśnie pogłębienie tych spadków. Ale to już wy będziecie widzieć. Prawdopodobnie jak ten film wleci, to już będzie godzina 14 albo i później troszeczkę, więc wy już to będziecie widzieli, ja natomiast tego jeszcze nie wiem, co tu się wydarzy. Jak wspomniałem, stąd możemy zobaczyć jeszcze zejście niżej i wybicie tych poziomów, tak naprawdę wybicie z tej strefy może sugerować nam zaczęcie spadków, ale o tym będziemy rozmawiali, jeżeli to się wydarzy. Zobaczymy, w jaki sposób to się wydarzy, czy to będzie mocny tylko impuls i powrót, czy zobaczymy tutaj jakieś formacje sugerujące właśnie rozpoczęcie już teraz spadków i wtedy ta pompka halvingowa właśnie by już pękła. Także bardzo jestem ciekaw waszego zdania na ten temat, co wy o tym myślicie, w jaki sposób wy to widzicie, jeżeli chodzi o cenę przed halvingiem. Także dajcie znać, jaki kurs widzicie przed halvingiem, jak to się skończy, czy już zaczniemy spadać, czy będziemy lecieć wyżej. Narysujmy sobie może ten scenariusz spadkowy, gdybyśmy mieli stąd schodzić. Czy to jest w sumie scenariusz wzrostowy do kolejnych poziomów.
Możemy zobaczyć tutaj, przetestować jeszcze raz gdzieś. Tu jest za dużo, za dużo tych poziomów jest przy sobie, aby to dokładnie wyliczyć. Tu mieliśmy przestrzeń, mieliśmy spokojnie, można było tą analizę zrobić troszeczkę lepiej. Natomiast tutaj w tych obszarach powinniśmy zobaczyć reakcję. Ta strefa tutaj, ta strefa tutaj, no dużo tego jest, dużo tego jest przy 10 tysiącach i teraz to jest takie bardziej wróżenie z fusów niż ma to być oparte na różnych zniesieniach czy ogólnie na analizie technicznej. Natomiast widać, że wczorajsza analiza sprawdziła się idealnie. Być może zejdziemy, o, przetestujemy tą linię trendu, cyk, coś takiego. Ewentualnie stąd już pójdziemy właśnie do tego poziomu. Jeżeli przebijemy tą linię trendu, to powinien być retest z tego poziomu chwilowy, chociażby takim knotem jak mieliśmy tutaj i kontynuacja wzrostów, przebicie tych poziomów, retest poziomu 10400 od góry. Może tak się to się wydarzyć, tak? No i zobaczymy, jak tu dojdziemy. Jeżeli tu dojdziemy i w jaki sposób, jak to nam się będzie formowało, zobaczymy, czego możemy oczekiwać dalej od ceny. Natomiast jeżeli przebijemy te poziomy, to oczywiście zobaczymy sobie standardowo scenariusz spadkowy, przebicie tych poziomów, czy może jakaś korekta tutaj, potwierdzenie, odbicie się wtedy tutaj od tego, tutaj by było wsparcie i opór dla ceny, przebicie tej linii trendu, którą tutaj wyznaczyliśmy. Tutaj mam punkt reakcji ceny, także tutaj będzie cena dojdzie i ewentualnie może zrobić coś takiego i zacząć kontynuować spadki. Tu kiedy dojdziemy, ja będę szukał 8600, 8670, tu będę szukał potencjalnego momentu wejścia na krótki buy, na krótkiego longa lub na dłuższego longa, w zależności od tego, jak tu się wykres będzie formował, ponieważ w tym momencie nie jestem w stanie określić zasięgu tego poziomu. I jeszcze tutaj co możemy dorysować, to właśnie tak standardowo, dla tych, co grają standardowe strategie, wsparcie, opór. Ja to rysuję tylko, żeby Wam pokazać, ponieważ większość z Was to zagrywa, więc to widzi, więc to rozumie. Ja posługuję się inną strategią, a to mi służy tylko do tego, żeby zobaczyć, gdzie jest kasa, gdzie są stop lossy, aby grać trochę inaczej. Więc to Wam pokazuję, abyście wiedzieli, w jaki sposób to wygląda standardowo i czego możemy się spodziewać. Plus mamy tą reakcję tutaj. Co się wydarzy dalej? Będziemy reagować, będę wrzucał analizy ewentualne na platformę TradingView. Także ta analiza również, którą teraz widzicie, pojawi się na TradingView, chyba że coś się wydarzy po tym, jak ten materiał będę montował i zanim go wrzucę, to wtedy zostanie to zaktualizowane, więc zapraszam Was na mój profil na platformę TradingView.
A Investments, oczywiście standardowo zobaczmy tu jeszcze FIBO, które wyznaczaliśmy, tak, 100%, cyk, gdzie zaczynaliśmy, tutaj zaczynaliśmy, 127, 161, zniesienia FIBO, to mamy ten obszar tutaj 10 tysięcy, plus, zobaczcie jeszcze jedną rzecz. Ok, tak zostawiamy, mamy tą linię, dobra, jest to dobrze naniesione, cyk, ok, tak, czyli tutaj bym się spodziewał większej reakcji po wybiciu 10 500, gdzie mamy poczwórny szczyt, to jest dla mnie do wybicia. Jeżeli mamy zobaczyć kolejne wzrosty, to właśnie powinniśmy te poziomy przebić i wtedy ewentualnie możemy zacząć potencjalne spadki, więc ja sobie ten obszar tutaj zostawiam i zobaczymy, co cena nam pokaże, w jaki sposób to się uformuje. Tu oczywiście możemy zobaczyć reakcję i kontynuację po kolejnych potwierdzeniach. Zaktualizujemy to sobie w niedzielę, chyba że jutro będzie się działo coś ciekawego, to zrobię ten materiał, jeżeli znajdę trochę czasu. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie przydatny. Jeżeli tak, to zostaw suba, zostaw łapkę w górę, daj znać w komentarzu, jak Ci się podobała ta analiza, w jaki sposób Ty to widzisz. Również widzę, że coraz częściej dzielicie się swoimi analizami i za to Wam dziękuję, bo to są naprawdę bardzo często bardzo dobre analizy. Także do usłyszenia, do zobaczenia, do napisania. Niech Bitcoin będzie z Wami. Pamiętajcie jeszcze o BitTube, bo jak kanały na YouTubie poznikają odnośnie rynku krypto, to informacji już nigdzie nie znajdziecie. Także BitTube, subskrybujcie. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć.
I'm blue, I die, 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 I die. I'm blue, I die, I die, I die, I die, I die.